Minister Domański nie wypłaci tych pieniędzy.
Nie będzie tych pieniędzy, co już ktoś zauważył, że nie ma i nie będzie, po prostu ich.
No sam premier zauważył, pieniędzy nie ma i nie będzie.
No, to może być różnie rozumiane w kontekście zarówno sytuacji tego komitetu wyborczego, jak i, że tak powiem, erga omnes, czyli w kontekście sytuacji wszystkich obywateli. Ale tutaj jest tak, że jak tych pieniędzy nie będzie, to przyjdzie taki moment, że minister będzie musiał odpowiedzieć za swoje czyny. No, spisane będą czyny i rozmowy, to wiemy, poeta nam to powiedział.
Wspaniały polski poeta.
Właśnie, ale, ale oprócz tego jeszcze te czyny i rozmowy no, są widoczne, są skutki, nie ma pieniędzy, w związku z tym jest odpowiedzialność za niewykonanie obowiązku. Oczywiście ta odpowiedzialność w tej chwili jest nader iluzoryczna, ale na tym świecie wszystko jest możliwe.
Mówi pan o konkretnym paragrafie, konkretnym artykule kodeksu karnego?
Tak, tak.
O którym?
dwieście trzydzieści jeden chyba, tak za, za, za dobrze to tych wszystkich przepisów nie znam, ale ten szczególnie często jest wymieniany ostatnio w kontekście ministra, no także w kontekście premiera trzeba go wywołać tutaj.
Czyli premier nie odpowiada, nie będzie odpowiadał tylko minister, tylko też premier?
No tak, bo premier kieruje ministrem, premier jest kierownikiem prac rządu. I teraz zgodnie z ustawą o Radzie Ministrów minister nie może sobie pozwolić na to czy tamto, ponieważ ma reprezentować stanowisko rządu, czyli całej Rady Ministrów. I niewątpliwie trudno byłoby pociągać do odpowiedzialności całą Radę Ministrów, ale myślę, że należałoby się tu ograniczyć do ministra i premiera. To wystarczy.
Czyli pana zdaniem, jeśli ten przepis nie zostanie wykonany i to polecenie pana zdaniem, czy też wykonanie uchwały P K W nie zostanie spełnione, to powinni odpowiadać i premier, i minister.
Bo tu nie chodzi o P K W, tu chodzi o ustawę. Ustawa jest pod tym względem jasna.
Ale jest tam jeszcze taki akapit w tej uchwale mówiący o tym, że komisja nie stwierdza o ważności Izby Kontroli Nadzwyczajnej.
Zaraz, zaraz, zaraz. A może stwierdzić? A może stwierdzić, czy jest życie na Marsie? No nie może.
Czyli co, tak naprawdę ten fragment nie ma kompletnie żadnego znaczenia?
Ten fragment jest tylko podkładką, żeby mogła komisja powiedzieć tym wszystkim, którzy się na nią rzucą, a wy jesteście wstrętni, nie powiem już jako kto, ale wy jesteście wstrętni, a nie, bo my tutaj mówimy, że my nie orzekamy nic na temat Izby. No nie mogą niczego na temat Izby orzekać, bo nie od tego są.